Aha. Ale odpoczywałem. Okej. Halo, jesteś, Julio?
Tak jestem, szefie.
Dobra. Co tam robisz? Zaraz ktoś tu przyjechał.
A nic, przygotowuję.
Pilnuj szybko.
Dobrze, będę pilnował. Nie ruszaj się.
Nawet nie drgnij. Kim jesteś i po co tutaj przyszłaś?
No, nazywam się Jenny i robiłam przed
Aha.
Ty jesteś cholera mała, no tak długo czekasz, aż wiesz.
Dobra. To jest akurat nasza baza klanowa. O kurczę. To jest nasz klan.
Mogę do was dołączyć?
Musisz zrobić zadanie.
Jakie?
Musisz iść i pójść do tej restauracji akurat pierw tam, co jest na wprost w tym hotelu, a ja pójdę tam na lewo. A ty przy okazji, Julio, pilnuj.
Dobrze.
Więc tak, znasz się może na autach? Jesteś mechanikiem albo coś?
Ja jestem mechaniczką.
Dobra, to słuchaj. Później ci coś pokażę. Jest jeszcze jeden członek w akurat naszym klanie, ale... Dobra, spotkamy się na tirze. A, nic tu nie ma. Tutaj jest kilka puszek, które mógłbym wziąć. O, auto. Ale dobra, to się nie przyda. Nic nie ma. Dobra, biegnę. O!
Szukałem.
Szybko.
On w ogóle masz na...
Tylko tędy, chodź.
Jak masz na imię?
Alicja. Co ci się stało, że nie masz ręki?
Samochód samochodowy.
Halo, Julio? O kurczę. Co się tu stało? Co tu się stało?
Nie wiem. Weszły tutaj jakieś, nie wiem, jakieś cudem one to się dostały. Sam się zdziwiłem. Dobra, nieważne.
Dobra, chodźcie, posłuchajcie. Widzicie tą górę?
Mhm.
Na samym górze jest mechanik, to jest też od naszego klanu.
Mhm.
Ło!
Uda!
Słuchajcie.
Mhm.
Zrobimy tak, że ty, Demi, będziesz naszym mechanikiem.
Ja bym to pilnował lepiej. Bo nie trochę goście tu się skradają.
To pilnuj. Chodź szybko. Demi. Chodź szybko.
Kurczę.
Wsiadaj.
Jak? Pomocy! Pomocy!
Dobra, jedziemy. Tam akurat musimy pojechać.
Pomóżcie mi! <laughs>
Tam akurat, tak, do tej górki.
Uff.
Patrz, tam jest akurat dróżka. I tędy pojedź. Zaczekaj chwilę. Dobra, możemy jechać.
Oj, ale stromo, masakra.
Wiem.
O, stój za most.
Ciekawe, jak tutaj te światła zrobili.
Musi się ostrożnie wjechać. O, udało się. O!
Tylko żebyśmy teraz nie uderzyli. Wow.
Dobra, udało się. O! I...
Co ty robisz? Się spadniemy.
Wygubiłem się.
Czekaj, stój.
Dobra. O.
O. Ty. Ej. Ktoś wziął auto, przesunął. Tutaj ktoś chyba jest. Idź stamtąd, idź stamtąd. Stój.
Czym jest? Stój, kim jesteś? Widzimy cię. A, to Arek.
Arek? Kto to jest?
Mój kolega.
Dobra. No to tutaj możesz zostać i będziesz mogła tutaj ogólnie spać, nie?
Okej. A co z Arkiem?
Jeżeli chcesz dołączyć do naszego klanu, to chodź. Później będziemy do ciebie przyjeżdżać, Demi, tak? Żebyś naprawiała tam auta i w ogóle.
Mhm.
Dobra.
Pójdź moim autem.
A, dobra. Siadaj. Nie, bo nie wiesz gdzie. Dobra, jedziemy.
Więc, co robiłeś w tej górce? O. Stworów. Mhm. Dobra, już się zbliżamy powoli. No i trzeba cię przestawić Julii. Dobra. I dobra. Wysiadaj. Tędy, szybko. Masz tutaj, ej. Arek.
Mhm.
Masz, trzymaj klucze. I teraz tak. Jula to jest Arek. Arek to jest Jula.
Hej.
Tak. Będziecie ogólnie razem pracowali w obronie. Więc tak, Arek. To jest na razie jedyny pokój, który byś mógł wziąć. Więc... No cóż. Taki na razie musi tobie pasować, nie? Chyba że później tam weźmiesz na przykład sobie jakiś jeszcze jeden mebel, bo widzę, że za dużo tutaj się nie zmieści. O. A, i co tydzień zbieramy zapasy. Na razie masz tutaj jedną puszkę. Mam w plecaku. Ma. Dobra. A no właśnie, a zrobiłaś to śniadanie, czy nie?
Mhm. Już zaraz kończę.
O.
Oj. Nie.
Dobra. O.
Tutaj proszę. Dobra, teraz stawimy tutaj piekarnika.
No to dobra, to wtedy weź przynieś nam, akurat my będziemy już na dworzu. Chodź, Arek.
Mhm. Dobrze.
Ksawerem, znaczy, Temi przyniosę. Mi się myli cały czas, nie wiem czemu. Potem akurat tam pojadę, albo Arek, jeżeli ty chcesz, możesz tam do niej pojechać i dać. Tak. Mhm. Dobra. A tak ogólnie to kim jesteś? Czym się zajmujesz?
Pracowałeś w wojsku kiedyś? Coś tego typu? Tak trochę wyglądasz, o.
Dobra, mam dla was naleśniczki. Proszę. Hop.
Dzięki.
Proszę.
I Arkowi daj.
Proszę.
A, i daj mi jeszcze jedno. Za chwilę wezmę i pojadę tam. Dam. Demi.
Mhm, dobra, to dam zaraz jeszcze jednego zrobię.
Dobra.
Dobra, miałem jeszcze jednego, już się upiekł też. Się piekł trzy.
Dobra, dzięki. No to ja idę zanieść.
Mhm. Dobra.
Tymczasem później możemy zrobić grilla.
Tylko piekarnik muszę wyłączyć, żeby nie było zwarcia.
Czemu jedziesz ze mną? Wysiadaj.
Hop, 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 hop.
Wysiadaj. <clears throat> Wow, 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 wow. Wspomniałem, że tu jest stromo. O. Trochę auto się popsuło, będzie trzeba trochę naprawić w ogóle. Halo, Demi. Aha. Demi.
Ja tutaj jestem.
Gdzie? O.
Tutaj. Siedziałem na tym metalowym.
Słuchaj, masz, nie było ciebie na ogólnie tego, śniadaniu, więc trzymaj.
Mhm. No, dzięki.
Weź mi trochę, jakbyś mogła napraw auto.
Okej. A co nie działa?
Jeszcze Nie, po prostu trochę się popsuło, uderzyło się trochę. A i zapomniałem ci powiedzieć, że musisz co tydzień chodzić po zapasy tak samo jak my. I przychodź czasem do nas, żebyśmy wiedzieli, że w ogóle żyjesz.
Mhm. Mhm. Dobra, zrobione.
Albo też czasem zadzwoń. No, dobra. Dzięki. Dobra, no to ja jadę. Pa, pa. Wow, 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 wow. To jest naprawdę stromo. Dobra.
Wow, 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 wow. Ale ten się dziwnie jedzie. Te stwory trochę są dziwne jakieś. O. No cześć. Już dałam jej. <clears throat> No więc dobra. To smacznego, to ja już idę. Ja chyba zjem u mnie.
Mhm.
No to do zobaczenia później tam na obiedzie i w ogóle.
Mhm.
Dobra. Albo. No.